Siemaneczko i zapraszam na kolejny teścik. Dziś sobie wracamy do testów wyrzutni rurowych i przetestujemy sobie taką oto kosteczkę Exclusive Collection. Może na wstępie już Wam pokażę. No właśnie, to po prostu odchodzi, także ta podstawa, lepiej może tak to wezmę, będzie mi lepiej to opisywać. Jest to bardzo malutka kosteczka, jak widzicie, strasznie mała, ale z tego co widziałem na testach z kanału Maciek i Tata, przy okazji pozdrawiam, bardzo długo efekt utrzymuje się na niebie, także to zasługuje naprawdę na uznanie, a widzicie, tu mamy tylko 7 strzałów, także bardzo mało strzałów, ale efekt bardzo długo naprawdę utrzymuje się na niebie. Szczególnie te brokatowe korony, które tutaj są. Także to na pewno zasługuje na uznanie. Oczywiście ostatni test tej kostki był wykonywany rok temu, a z kanału Maciek i Tata był wykonywany 3 lata temu. Także już dosyć długo. No zobaczymy, jak to wypadnie teraz. Chociaż z tego co wiem, czekajcie, to jest tak, 2022 rok produkcji, także też już 3 lata to ma. No zobaczymy. Dobra, przejdziemy sobie do informacji, jakie tutaj znajdziemy. Bateria, jest to kosteczka od Jorge JW3001, kaliber 20 mm, 7 strzałów, czas trwania 16 sekund, wysokość plus minus 25 metrów, certyfikat mamy, NEC to 42 gramy, strzałeczka, pamiętajcie, żeby właśnie tak tą kosteczkę odpalać, a nie w ten sposób. Ikonka niebezpieczeństwa rozrzutu jest, Exclusive Collection, efekty, no i właśnie to są tak, niebieskie komety plus brokat. Nie ma tu za dużo efektów, ale jeszcze raz to wspomnę, efekt z tego co widziałem na filmach bardzo długo utrzymywał się na niebie. Producent Jorge, instrukcja w języku polskim oczywiście się tutaj znajduje. JW3001, bateria wyrzutni rurowych, klasa druga. To nie jest F3, F2, liczba strzałów 7, produkcja chińska, minimalna bezpieczna odległość to co najmniej 8 metrów. Dla osób powyżej 18 roku życia. No i chyba tyle z informacji. A, no i jeszcze tutaj oczywiście mamy fajerwerki, ikonka tylko na trzeźwo, certyfikat jest. Tutaj właśnie jak prawidłowo odpalać naszą kosteczkę. No i widzicie, kosteczka jest również obłożona kamieniami. Mimo że ma podstawę, to w moim przypadku również ją jeszcze dodatkowo obłożę kamieniami. Minimalna bezpieczna odległość w kierunku widowni to 8 metrów. Tutaj możecie sobie zeskanować i zobaczyć, jak nasz efekt wygląda. Lącik oczywiście, osłona jest. Nie ma tutaj lądu zapasowego, tylko rezerwowego, tylko ląd podstawowy, główny. No a w takich małych kostkach to norma. Tak to wygląda z tyłu. No to po prostu brudzi, tak? Widzicie sami. No bo nie wiem, no ta podstawa mi coś odpadła. Nie wiem, czy ona tak ogólnie jest luzem wsadzona, no ale w tym przypadku w moim, no po prostu to jest luźne, tak? Także troszeczkę słabo, ale dobra, ściągniemy to sobie teraz.
Co jeszcze? No tak to wygląda, co? Przechodzimy do lądu, nie? Przechodzimy do ląciku. Czekajcie chwilę. Dobra. No i lącik. Bardzo króciutki, ale to no jeden palec powiedzmy, także króciutki lącik, ale w takich wyrzutniach to jest norma. Gruby na pewno, także to na plusik. Tak to wygląda, widzicie, grubość na plus. No i co, z omówienia to by było na tyle. No i lecimy z testem. Wow. <laughs> Jestem w szoku, naprawdę. Jak dla mnie, no jak na <laughs> 7 strzałów jest to mega, <laughs> naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo dobra kostka. No, aż mi brakuje słów. No, nie spodziewałem się, że te efekty, i to nawet na kamerce było widać, aż tak długo będą się utrzymywać. To jest naprawdę, no, jak dla mnie nawet ta kosteczka mała przebija kostki budżetowe typu Red Pini, Yellow Pini, Yellow Purple Pini. No nie no, to wygrywa. Exclusive Collection, no wygrywa naprawdę. Jestem zszokowany pozytywnie, naprawdę. 7 strzałów, ale 7 konkretnych strzałów, które mega <laughs> długo utrzymują się na niebie. Naprawdę bardzo duże te rozbłyski były. No, nawet powinienem dalej się oddalić nagrywając to, bo też nie do końca to złapałem na kamerce, także no naprawdę bardzo duże efekty. Jak na taką malutką kosteczkę, no naprawdę jestem zszokowany. No myślę, że ocenka 9 na 10, no 9 na 10, bardzo polecam, bardzo, naprawdę. Tego się nie spodziewałem, naprawdę. Mega zaskoczenie, nawet dobra, dziesiątki nie dam, ale dam 9+, ok, zmieniam ocenę. 9+ na 10. No rewelacja, rewelacyjna kosteczka, naprawdę. Mała kosteczka, 7 strzałów, ale tak jak widziałem w komentarzach przed Sylwestrem, nie wiem, macie tą na przykład godzinę 23 przed Sylwestrem, możecie sobie, czekajcie na chwilę, musiałem przerwać, macie tą godzinę, mówię, 23 przed Sylwestrem, Puszczacie taką kosteczkę o tej 23 i naprawdę robi to mega robotę. No. Dobra, ja już będę kończył. Jeszcze raz się powtórzę, ocena końcowa 9 plus na 10. Jak dla mnie rewelacyjna kosteczka. <laughs> No naprawdę, tego się nie spodziewałem. Daję radę i to mega. I co? Do następnego odcinka. Dzięki jeszcze raz za oglądanie.